Siemanko, jestem Kowalka i to jest specjal z okazji pięciuset wyświetleń. Tak, to już połowa do tysiąca. Na tysiąc mam już pomysł nawet. W każdym razie. Yy, tak, i w tym specjalu nie miałem zupełnie pomysłu, więc nagrałem sobie coś. W tym specjalu pokażę wam taki mój jeden świat, na którym sobie buduję, tak. O. To jest taka, mm, powiedzmy, mini winda yy, ogólnie. Yy, bo no, zajmuje mało miejsca, więc coś takiego wymyśliłem, powiedzmy. No, ogólnie, yy, tu jest taka jakby przystań, tak, tutaj pływają statki, powiedzmy, znaczy to jest jezioro, ale ja później dobuduję do morza i jakoś to będzie. No, i tu jest pierwszy budynek, tutaj wpływają sobie, powiedzmy, jakieś statki, łódeczki i coś takiego. Tutaj jest drugi. I to jest restauracja, tutaj już taka. Tu jest kuchnia, o. Tu jest stół, jakieś tam do craftingu stoły, piekarnik, skrzynia, yy, tak. I tutaj jest okienko, w którym y, ludzie będą odbierać te rzeczy. Y, ogólnie jeszcze stołów tu nie postawiłem, bo zapomniałem, ale kiedyś to może zrobię. Tu są schody na górę. I tu jest ciąg dalszy, tak, znaczy drugie piętro po prostu. Yy, też nie postawiłem tu stołów. Dalej, tu jest taki taras. Można tu zobaczyć trochę. A tutaj są schody takie do góry. A na górze, zaraz wam pokażę, co jest na górze. Tak. Tu jest otwarta przestrzeń, prawda? Tam widać to, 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 to. I, i uwaga, to jest takie miasto, tu są mury. Pokażę je. Tak może, o, tak, tu są mury. Jak pewnie już zdążyliście zauważyć, tutaj mamy fontannę. O, tylko tutaj coś, coś jest bez sensu, tak? Ale trudno. <clears throat> Taka to jest ścieżka na razie. I du- dużo tu nie budowałem, więc na razie mamy tylko jeden dom. Nieduży, taki skromny. Tutaj mamy oczywiście stół z krzesłami. Tutaj taka inna trochę winda, bo to jest, tu są trzy yy, wysokie, więc musiałem trochę inaczej to zrobić. No i ogólnie tu jeszcze w, w ogóle na wnętrzu się za bardzo nie skupiam, tylko na, na wyglądzie z zewnątrz, bo nie chce mi się wszystkiego tam robić, ale też trochę. I tutaj pewnie będą różne nowe domy, domy, jakieś coś. Gdzieś zbuduję pewnie klasztor albo jakiś, jakiś zamek taki na, tak, gdzieś. Y, jakiś port, statek może. No i ogólnie, y, oczywiście, y, jak pewnie już zauważyliście, <laughs> nie buduję najlepiej, ale sprawia mi to mm, przyjemność, radość, więc jeżeli chcielibyście, to ja mogę nagrywać taką nową serię.
Yy, I to będzie coś na styl budujemy w Minecraft yy, Reziego, nie? Tylko że ja nie chcę tutaj mu zabierać serii ani nic, nie chcę, tylko po prostu no lubię budować i jeżeli chcecie, to mogę nagrać, nagrywać taką serię na timelapsie. Yy, wszystko to będzie przyspieszone. Yy, no więc piszcie w komentarzach. Yy, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, łapki w górę. Ja się z wami żegnam. Na razie i cześć.